Zbudowałem hopę, a tak właściwie treningówkę. I właśnie stoję na najeździe na nią i was po niej oprowadzę. Zapraszam. Zaczynając od lądowania, no to jest z takiego żółtego piachu miękkiego. Dalej tu jest taki pad do nosebonków, wybicie. No to się poszerzy ogólnie w przyszłości, ale na razie na początku to tak wygląda. Tu jest najazd i tu jest roll-in. On ma z 2 metry wysokości. A ze środka wygląda to tak. No to wybicie ma z 2 metry, bo jest wyższy ode mnie. Tu jest roll-in. Tu jest wejście na ten roll-in, właśnie sobie wejdziemy. Tu się normalnie będzie wprowadzało rower. Tak to wygląda z góry. No i piszcie komentarze, bo na każdej platformie wybiorę jakiś komentarz i napiszę jego twórcę gdzieś na tym rollinie. I w kolejnym odcinku pokażę właśnie ten napis gdzieś. I również followujcie, bo w kolejnym odcinku będziemy testować tą rampę. Będę ją skakał, zobaczę, czy przeżyje. Więc do zobaczenia.